Wiemy już, że ten instrument potrafi nam zagrać bardzo szeroko, ale grzechem byłoby cały czas śledzić brzmienia pojedyncze, bez zaprogramowanych procesorów efektów, kiedy w performie mamy 4 layery i te 4 layery naprawdę robią robotę. Posłuchajcie. Wektor. Mogę wykorzystać wektor, aby zarządzać wszystkimi czterema layerami. Czyli arpeggiatory są bardzo mocną stroną tego instrumentu, pady również. Filtry robią robotę. Czyli maszyna do padów waży tylko i wyłącznie prawie 3 kg. Świetne. Mamy też fortepiany. Jakby chciał ktoś Fender Piano. Takie samo brzmienie jest w wirusie. Piękne są te smyki.
Można również spróbować sił w muzyce filmowej. Tak czuć w takim starym Wavestation. Przecież ten instrument ma mnóstwo brzmień syntezatorowych, a więc posłuchajmy leadów.
Ale jeszcze jedna ciekawostka. Mam brzmienie typu bardzo nieatrakcyjne brzmienie, ale kliknę sobie tą kostkę, zatwierdzę Enterem, no to instrument zrobił za mnie brzmienie. Zupełnie w inny sposób. To wszystko zbudował teraz właśnie Korg. A więc jeśli ty nie potrafisz <laughs> kręcić nowych brzmień, on zrobi to za ciebie. No to co, może jeszcze raz. Zobaczymy, co teraz wymyśli. Ciekawe. To wszystko wyszło z tego brzmienia. Możemy spróbować na takim brzmieniu. Zobaczymy, co wyjdzie. No to jeszcze raz. Trochę przesadził. Oczywiście wiem, że nie wyczerpałem tego testu, że nie omówiłem parę ważnych, istotnych spraw, ale takie rzeczy jak LFO możecie sobie to sprawdzić na stronie producenta w specyfikacji. Zauważyliście przecież, że kręciłem gałkami, tak więc wiadomo, że ten instrument ma wszystko pod kontrolą, łącznie z wektorem. Natomiast chciałem Wam pokazać, że Korg to instrument na eventy, instrument do swojego autorskiego projektu. Są tutaj orchity, są tutaj pady, więc jeśli będziesz chciał akurat podbić orchitem coś w swoim utworze, no to na Wavestate'a możesz liczyć pod każdym względem. Smyki, niesmyki, pady. Więc jeśli masz jakiekolwiek stage piano, które nie posiada świetnych padów, świetnych różnych innych instrumentów, no to za 3,5 tysiąca złotych masz doskonały moduł brzmieniowy. Wagi jego nie odczujesz, bo te 3 kg, no to zakładam, że to tyle ważą twoje pedały do instrumentu plus case. Więc naprawdę to jest świetne rozwiązanie, ale możesz podłączyć go pod MIDI i wykorzystać właściwie do swojego stage piana jako efekty. Masz wszystko jako pady, masz wszystko pod kontrolą. Więc jeśli masz stage piano, które nie dysponuje dobrymi padami, a tylko fortepianem, bierzesz taki instrument, no i zobacz. Tak bez Korga brzmi Kurzweil. Podłączyłem go po MIDI.
Reasumując, WaveState to nie jest syntezator, gdzie masz oscylator, to bazuje na próbkach, ale dzięki temu, że bazuje na próbkach, jest to mega uniwersalne narzędzie. Tak uniwersalne narzędzie, że jeśli nie chcecie się nosić nie wiadomo czego, mój wirus przy tym staje się po prostu bezużyteczny. Wolałbym to niż wirusa, dlatego że czasami właśnie nie mogę zagrać orchitami na wirusie, bo ich tam po prostu nie ma. A tutaj wszystko jest. Wszystkiego dobrego. Na razie pozdrawiam. Cześć.